Meibes. Perfekcyjne systemy. Logoterma. Mieszkaniowa stacja wymiennikowa. To nowoczesne i optymalne rozwiązania instalacji centralnego ogrzewania i ciepłej wody użytkowej dla budownictwa wielorodzinnego. Zastosowanie logoterm ogranicza ilość pionów grzejnych oraz instalację cyrkulacji ciepłej wody. Źródłem ciepła może być węzeł cieplny, zasilany z ciepłowni miejskiej lub lokalna kotłownia. Efektem są wymierne oszczędności inwestycyjne i eksploatacyjne dla inwestora oraz wszystkich lokatorów. Jedna logoterma obsługuje jeden lokal mieszkalny. Maksymalna długość rur pomiędzy logotermą a miejscem poboru ciepłej wody użytkowej to 9,55 metra przy DM20 oraz 16,9 metra przy DM15. Większe odległości wymagają instalacji cyrkulacji wewnętrznej. Logoterma. Mieszkaniowa stacja wymiennikowa. Posiada wbudowany nowoczesny wymiennik ze stali nierdzewnej. PM Regler, zapewniający priorytet hydrauliczny ciepłej wody, zaopatrzony w uszczelnienie ceramiczne, gwarantujące maksimum bezpieczeństwa, dzięki któremu instalacja jest odporna na twardość wody. Sterownik temperatury, umożliwiający lokatorom regulację temperatury i czasu grzania. Ciepłomierz, precyzyjnie zliczający zużycie energii dla danego mieszkania. Wodomierz zimnej wody, zliczający jej zużycie. Oto jak działa logoterma przy używaniu zimnej wody. Wodomierz zlicza ilość pobranej wody przez lokatora. Uzyskiwanie ciepłej wody użytkowej z logotermy oparte jest na pracy wymiennika ciepła, w którym woda użytkowa ogrzewana jest wodą grzewczą. Zużycie ciepła zliczane jest przez ciepłomierz. Zmiany temperatury na zewnątrz powodują zmiany temperatury w środku pomieszczeń, rejestrowane przez programator, który umożliwia regulację ciepła w mieszkaniu według potrzeb każdego lokatora. Impuls zmiany temperatury trafia do siłownika w logotermie, regulującego przepływ czynnika grzewczego w instalacji w mieszkaniu. Woda po oddaniu ciepła przez grzejnik wraca przez ciepłomierz do pionu grzewczego. Temperatura w pomieszczeniu zostaje utrzymana na określonym przez użytkownika poziomie. Ciepłomierz dokładnie zlicza ciepło zużyte do centralnego ogrzewania, co pozwala na precyzyjne rozliczenie kosztów każdego mieszkania. Oczywistą korzyścią jest oszczędność i zadowolenie lokatora. W zależności od projektu architektonicznego, w tym odległości od najdalszego kranu, logotermy mogą być montowane na klatkach schodowych lub w mieszkaniach.
Dla każdej ilości łazienek i wielkości mieszkań posiadamy odpowiednią logotermę. Logoterma Wodnik służy do wymiany powszechnie stosowanych term gazowych. Orion, najmniejsza w ofercie do montażu w małych szachtach lub w mieszkaniach, obsługująca mieszkania do 150 m2 z jedną łazienką i kuchnią. Saturn, obsługująca mieszkania do 150 m2 z jedną łazienką i kuchnią, przeznaczona do montażu na klatkach schodowych lub w mieszkaniach. Komfort, zalecana w mieszkaniach do 200 m2 dzięki zwiększonej wydajności ciepłej wody może obsługiwać dwie łazienki i kuchnię. Logoterma Uran dzięki osobnej konsoli zaworów znacznie upraszcza montaż firmom wykonawczym, przeznaczona do mieszkań do 150 m2. Szeroki wybór logoterm jest odpowiedzią na indywidualne zapotrzebowania każdego klienta. Nowość Minipack 1 i Minipack 2 do montażu w szachtach instalacyjnych obsługuje mieszkanie do 150 m2 z jedną łazienką i kuchnią. Mostek cyrkulacyjny do montażu w górnej części pionu optymalizuje pracę logoterm latem. Ogranicznik temperatury. Zawór termostatyczny ograniczający temperaturę ciepłej wody. Mieszacz termostatyczny do płynnej regulacji temperatury wody od 30 do 60 stopni Celsjusza. Zespół regulatora z siłownikiem typu włącz-wyłącz nastawiany ręcznie.